Witam Cię serdecznie na kanale Biblijne Chrześcijaństwo i zapraszam na trzeci odcinek z cyklu Wyznania byłego księdza. Naszym gościem jest niezwykle wyjątkowa osoba, były ksiądz Jerzy. W tym odcinku Jerzy podzieli się tematem, dlaczego Biblia przez wieki była księgą zakazaną, a dzisiaj jest lekceważona.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj trzeci temat, którym chciałem się podzielić, uważam fundamentalny, bardzo ważny dla każdego chrześcijanina. A mianowicie próba odpowiedzi na pytanie, dlaczego Biblia przez wieki była księgą zakazaną. Przede wszystkim była księgą zakazaną w Kościele rzymskokatolickim, a tym samym w całej cywilizacji zachodniej. Dzisiaj natomiast dlaczego ta sama Biblia jest na niespotykaną skalę lekceważona, marginalizowana, wyśmiewana? Zanim podejmę się odpowiedzi na to pytanie, powiem, czym osobiście Biblia jest dla mnie i wierzę, że przynajmniej dla większości protestantów, dla wszystkich chrześcijan biblijnych, którzy po prostu opierają się właśnie na Biblii. Biblia przede wszystkim jest jedynym źródłem objawienia Bożego. Wynika to jasno z całokształtu Biblii, że Bóg nie wskazał żadnych innych źródeł, żadnych innych ksiąg, które nazwałby swoim słowem i autoryzował swoim autorytetem, na które powoływałby się Jezus albo Jego uczniowie. Po drugie, więc Biblia jest Słowem Bożym. Często zadaję katolikom pytanie, czym jest dla ciebie Biblia? No, zwykle jest ważną księgą, jedną z wielu ksiąg. Mówię, tak. A co czyta lektor po zakończeniu pierwszego czytania tak zwanej lekcji? Ogłasza wtedy uroczyście i oficjalnie: oto Słowo Boże. I pytam dalej wtedy katolików, a co mówi ksiądz po zakończeniu czytania Ewangelii? No, mówi i ogłasza: oto Słowo Pańskie. Więc czym jest dla ciebie Biblia? Czy rzeczywiście Biblia jest dla ciebie słowem od Boga? Serio? Wierzysz w to?
To w takim razie poznałeś Słowo od Boga? Bierzesz je pod uwagę w swoim życiu? Stosujesz Jego zasady, tego Słowa Bożego w swoim życiu? Czym dla mnie jeszcze jest Biblia? Jest najwyższym autorytetem, rozstrzygającym ostatecznie o wszelkich dylematach. Jest zbiorem 66 ksiąg napisanych przez 40 autorów na przestrzeni 1500 lat od Mojżesza po Jana Apostoła. Biblia, która zawiera w końcu Torę, czyli prawo, zawiera księgi historyczne, zawiera księgi prorocze, czyli proroctwa, zawiera psalmy, pisma i zawiera przede wszystkim opis przymierzy, które Bóg zawarł z ludźmi. Jakie to są przymierza? Pokrótce najważniejsze. Zapewne można by wymienić jeszcze inne, dodać na przykład przymierze z Adamem. Ale wyraźnie mamy zapisany opis przymierza, pierwszego przymierza z Noem po potopie. Proszę przeczytać uważnie ten fragment Księgi Rodzaju, bodajże 6 rozdział. Są tam warunki, opis jest tego przymierza i co jemu towarzyszyło i co nas dotyczy również nas dzisiaj, po kilku tysiącach latach, ponieważ to przymierze nigdy nie zostało odwołane. Ono wciąż obowiązuje i to wszystkie narody i wszystkich ludzi na całej kuli ziemskiej. Tak, to przymierze zawarte z Noem po potopie. To bardzo ciekawe odkrycie swego czasu kiedyś było dla mnie. Drugie przymierze dotyczące głównie narodu izraelskiego, tak zwane Stare Przymierze, ale jest to tylko nazwa umowna. Chodzi o przymierze z Mojżeszem, gdzie streszczeniem zawarcia tego przymierza był dekalog, czyli 10 przykazań. Prawo, które zostało objawione i dane Izraelitom, miało w ten sposób Izrael miał się wyróżniać spośród wszystkich innych narodów i być świadectwem dla pozostałych narodów. Izrael też geograficznie znajdował się w centrum świata, na skrzyżowaniu szlaków handlowych pomiędzy Afryką, Azją i Europą. Więc stanowił naturalne położenie dla przepływu nie tylko towarów, ale również informacji.
Dokładnie jeden z takich szlaków, właściwie głównych szlaków handlowych przebiegał tuż obok Nazaretu. Także kiedy Jezus jako młody człowiek wychodził na pagórek, mógł u podnóża niżej obserwować przemieszczających się ludzi z Afryki do Azji czy do Europy. Przymierze następne poza Mojżeszem, przymierze zawarte z Abrahamem, które dotyczyło również narodu izraelskiego, które informowało Abrahama, że staje się ojcem nowego narodu, który Bóg tworzy, które oznajmiało Abrahamowi, że jego potomkowie otrzymają ziemię, konkretną ziemię i zarys tej ziemi jest zawarty w tym przymierzu, więc możemy sprawdzić, do jakich ziem ma prawo Izrael jako potomkowie Abrahama. Ci w linii wybrania i łaski, tak, bo Abraham był pierwszym z patriarchów, a jego syn Izaak był następnym i Jakub jako trzeci z patriarchów. To z tej linii potomków Abrahama pochodzi naród wybrany, czyli Izrael, ponieważ od Abrahama wywodzą się również Arabowie dzięki Ismaelowi, po części Ezawowi również. Ale to samo przymierze z Abrahamem również dotyczy nas, dotyczy innych narodów. Jest tam ciekawe, bardzo ważne uzależnienie. Proszę przeczytać 12 rozdział Księgi Rodzaju, opis tego przymierza z Abrahamem. Następne przymierze to przymierze z Jakubem. Obietnica, że władza, że zostanie w rodzie pochodzącym właśnie z rodu Dawida, że potomek Dawida zasiądzie na tronie na wieki. Była to prorocza zapowiedź, że Jezus jako Mesjasz, Syn Boży, narodzi się z rodu Dawida. I dokładnie tak się stało. W ogóle w tej warstwie proroczej 95% proroctw już wypełniło się. Pozostała niewielka część, która wypełnia się właściwie na naszych oczach. No i tak zwane Nowe Przymierze, znowu nazwa umowna, przymierze, które zostało zapowiedziane <laughs> jeszcze w Starym Testamencie, tak zwanym Starym Przymierzu. Jeremiasz 31 rozdział, tam jest opis tego przymierza, na czym ono będzie polegało, na przemianie serca, że już Bóg nie będzie musiał spisywać swoich praw na kamiennych tablicach, ale obiecuje, że w ramach tego nowego przymierza to prawo Boże zostanie zapisane w ludzkich sercach tych, którzy przyjmą Jego posłańca, Mesjasza, czyli Jezusa Chrystusa. U tych właśnie, którzy powierzyli swoje życie Jezusowi, Boże prawo jest wpisane w ich serca. Nowe przymierze, które jest przez Boga zawarte z Jezusem Chrystusem, z Mesjaszem, z przedstawicielem narodu izraelskiego, ale które jednocześnie dotyczy tym razem już wszystkich ludzi na całym świecie, ponieważ dzięki doskonałej ofierze Jezusa Chrystusa złożonej na krzyżu, nie tylko za Żydów, nie tylko za naród izraelski, ale za wszystkich ludzi w całej historii ludzkości, Jego przesłanie, Jego dobra nowina Mesjasza, żydowskiego Mesjasza, została przez Jego uczniów, apostołów rozprzestrzeniona na całym świecie. I dokładnie to ma miejsce dzisiaj na całym świecie dzięki mass mediom, dzięki mediom z telewizji i mediom społecznościowym. Ewangelia dzisiaj jest dostępna dokładnie wszędzie. Bo nawet tam, w krajach bardzo ubogich, gdzie ludzie nie mają swojego domu nawet, a nawet nie mają swojego łóżka, to każdy ma praktycznie smartfon i ma dostęp do internetu. W ten sposób Bóg posłużył się również nowoczesną technologią, przełomem technologicznym do tego, aby Jego dobra nowina, tak jak kiedyś w XVI wieku dzięki Lutrowi i wynalezieniu druku przez Gutenberga, Rozeszła się na cały świat w XVI wieku dzięki reformacji. To dzisiaj dzięki mediom, które są rozpowszechnione na całym świecie, również dociera do każdego, który tylko zechce. Dlaczego Biblia była księgą zakazaną i dlaczego dzisiaj jest lekceważona i wydaje się coraz bardziej wyśmiewana? Po pierwsze, dlatego, że Biblia stawia do pionu każdy kościół i demaskuje każde fałszywe nauczanie, fałszywe praktyki i fałszywą ideę. I to jest pion, to jest Boży pion pozostawiony dla każdego z nas, ale tym samym dla każdego kościoła. Dzięki Słowu Bożemu zapisanym w Biblii możemy sprawdzić każdego nauczającego i każdy kościół, czy tak rzeczywiście rzeczy się mają zgodne ze Słowem Bożym. Po drugie, Biblia demaskuje kompromisy Kościoła, a zwłaszcza jego tendencje do związków. Patrzę tutaj i myślę o historii jego związku z polityką i politykami, jego tendencji do chciwości i do niemoralności. Biblia to wszystko piętnuje i demaskuje i pozwala każdemu z nas nawrócić się i pozwala również, jest szansą do wprowadzenia odnowy i korekty w każdym kościele. I to jest właśnie dobra nowina. Wszystko to jest możliwe dzięki wiarygodnemu, w pełni wiarygodnemu Słowu Bożemu zawartemu w Biblii. Dlaczego dzisiaj jest ważna? Bo demaskuje błędne filozofie i ideologie. Jakie? Na przykład humanizm, który nie pochodzi z Biblii. Demaskuje ewolucjonizm, który również nie ma nic wspólnego ze Słowem Bożym. Demaskuje komunizm, który jest zaprzeczeniem Biblii. Demaskuje jako fałszywy nurt również dzisiaj rozpowszechniany nurt i ideologię LGBT i tym podobne. Na zakończenie przywołuję dwóch świadków, czym jest Słowo Boże zawarte w Biblii. Pierwszy fragment pochodzi z drugiego listu Pawła Apostoła do Tymoteusza 3,16. Jaką funkcję pełni Słowo Boże?
Jego uniwersalność. Całe Pismo natchnione przez Boga i pożyteczne do nauki, do wykazywania błędu, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był w pełni gotowy i w pełni wyposażony do wszelkiego dobrego dzieła. I drugi fragment, żeby nie przedłużać, z listu do Hebrajczyków 4:12. Gdyż Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż jakikolwiek obosieczny miecz. Przenika ono do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku. Zdolne jest osądzić zamysły i zamiary serca. No właśnie to, co przed chwilą Państwu mówiłem. Ostatecznie Jezus sam powiedział, Mateusza na przykład 24:35. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Biblia jest niezastąpionym fundamentem nie tylko kontaktu z Bogiem, ale również nauki mądrości, żeby nie przegrać swojego życia i umieć poruszać się w tym świecie, w jakim przyszło nam żyć. Pozostawiam Państwa z tym pytaniem i osobistą odpowiedzią każdego z nas na pytanie, dlaczego Biblia przez wieki była księgą zakazaną, dlaczego dzisiaj jest marginalizowana, dlaczego jest lekceważona. Życzę Państwu owocnych przemyśleń i trafnych odpowiedzi. Do zobaczenia.
We cannot forget.
Na naszym kanale możecie oglądnąć również całą historię nawrócenia byłego księdza Jerzego.
It's all about love, the love of the Father, Spirit and Son.
Link znajdziecie w opisie tego filmu. Do zobaczenia.
No, we cannot forget. It's all about love. Oh, we've been forgiven in perfect love.